Dzień dobry. Dzisiaj golonka po polsku. Będziemy peklować, gotować, przypiekać. Niektórzy uważają, że nie można zrobić tradycyjnej golonki bez peklowania. Może to ortodoksyjne podejście nie jest konieczne, ale golonka dobrze zapeklowana smakuje wyśmienicie. Peklować golonkę można zawsze, bez względu na to, czy chcemy ją potem ugotować, upiec czy wrzucić na ruszt. Efektem procesu peklowania jest utrwalenie naturalnego koloru mięsa, wytworzenie charakterystycznego smaku i zapachu. Peklowana golonka jest po prostu smaczniejsza. Przepis, składniki i proporcje znajdziecie w opisie pod filmem. Jeśli nabraliście apetytu, to zaczynamy. Peklowanie. Do garnka wlewamy trzy litry wody, dodajemy przyprawy, liście laurowe, ziele angielskie, pieprz, czosnek. Gotujemy na średnim ogniu minimum piętnaście dwadzieścia minut. Pozostawiamy do wystygnięcia do temperatury pokojowej. Gdy zalewa zostanie odpowiednio schłodzona, wsypujemy sól peklującą. Mieszamy i zalewamy mięso. Pozostawiamy w lodówce lub chłodnym miejscu przez minimum siedem dni. Im dłużej, tym lepiej. Najlepiej dziesięć dni. Gotowanie golonki. Przyszedł czas na drugi etap naszego przepisu – gotowanie golonki. W garnku umieszczamy umyte golonki. Bardzo ważne, aby zalać je gorącą wodą. Dodajemy cebulę, marchew, seler, pietruszkę, czosnek, liście laurowe, ziele angielskie, ziarna pieprzu, sól oraz suszony majeranek. Przykrywamy i gotujemy na bardzo małym ogniu do miękkości. Potrwa to od dwóch i pół do trzech godzin, w zależności od wielkości kawałków mięsa. Przygotowujemy glazurę do pieczenia golonki z musztardy, roztartego czosnku i miodu. Skórę golonek po ugotowaniu nacinamy, a potem glazurujemy mieszanką miodu, musztardy, czosnku i oleju. Wkładamy do piekarnika na około trzydzieści minut. Temperatura sto sześćdziesiąt stopni Celsjusza. Po tym czasie pozostawiamy golonki jeszcze na pięć siedem minut, zwiększamy do dwustu stopni i przypiekamy skórkę, aby nabrała koloru. Serwujemy według uznania, jak kto lubi. Chrzan, musztarda obowiązkowo. Jak golonka po polsku, to najlepiej smakuje z kapustą po polsku. Przepis na kapustę znajdziecie na naszym kanale. Link w opisie filmu. Życzymy smacznego. Dziękujemy za obejrzenie filmu. Jeśli przepis się spodobał, zostaw lajka.